Witajcie! W dzisiejszym odcinku chcę Wam zaprezentować szybką wymianę uszkodzonego iskrownika oraz uszczelki palnika średniego. Obie czynności będę wykonywał na oczywiście tym palniku średnim płyty gazowej Hotpoint-Ariston FTGHG 751 D łamane na HA BK. Naprawa, myślę, będzie trochę inna, bo dziś pójdę odrobinkę, a może nawet bardziej, ale na skróty. Uwarunkowane jest to tym, że gdy zabierałem się do tej naprawy, w sieci nie mogłem odnaleźć pasujących do tego urządzenia niezbędnych części, więc w pierwszej kolejności chciałem zobaczyć, jakiego typu iskrowniki są w tym urządzeniu i dokładnie czego szukać. I tu zaczął się niemały bigos, a mianowicie z trzech śrub, które są tutaj, udało mi się odkręcić jedynie jedną, reszta się ukręciła i w rezultacie czego musiałem to rozwiercać, gwintować, jednym słowem problem. Tak jak jest przez dłuższy czas pod działaniem temperatury, nie wiem, wilgoci, z rozlanych potraw. To tak wtedy wysoka temperatura działa na gwinty. One się po prostu zapiekają. Dlatego też zdecydowałem się na rozwiązanie na skróty, a mogę to uczynić, bo uszkodzeniu uległ tylko ten jeden iskrownik. Części do dzisiejszej naprawy dostarczyła firma North, gdzie możecie nabyć te i wiele innych do swoich napraw. Oczywiście linki z tych użytych w dzisiejszym odcinku znajdziecie w opisie tego filmu, jak i w przypiętych komentarzach. W opisie znajdziecie również link do strony internetowej dostawcy części zamiennych, a są nimi już wspomniany wcześniej iskrownik oraz uszczelka palnika średniego. To są te dwa, która podczas poprzedniego demontażu też uległa uszkodzeniu. Oczywiście cała ta naprawa, jak i wiele innych, których dokonuję, jest w imię idei naprawiaj, nie wyrzucaj. Link do tej inicjatywy również w opisie, jaki tutaj się Wam pojawi zaraz u góry. Na stronie portalu znajdziecie wiele porad oraz relacji z napraw, takich jak ta. A więc tyle tytułu wstępu. Zabieram się do naprawy obecnego tu pacjenta płyty gazowej. Oczywiście przystępując do tej naprawy musimy pozbyć się na dzień dobry rusztów. Najpierw od palnika głównego, teraz ten, który mnie interesuje, odkładam sobie na bok, żeby nie przeszkadzało. Ściągam.
pokrywę palnika. I tu nam się ukazują trzy śrubki. Mamy jedną, drugą, trzecią. Tu mamy sam iskrownik do wymiany. Jak już widzicie, te dwie jasne z innym też czopem na krzyżak już są wymienione. A więc teraz przystąpię do demontażu samej pokrywy palników, żeby dostać się do wnętrza. Demontuję sobie w moim przypadku już uszkodzoną, przerwaną uszczelkę. Zamontujemy w to miejsce nową. Muszę zdemontować stary iskrownik, tam jest z tyłu taka blaszka zabezpieczająca, którą muszę wyciągnąć. Muszę tylko sobie ją zachować, bo nowy iskrownik jej nie posiada. A pokażę Wam w ogóle, jak to wygląda. O, i oto mamy tą blaszkę, którą musimy wysunąć w tym kierunku, czyli do tyłu. I mamy blaszkę wyciągniętą. Sam iskrownik już nam wtedy ładnie do góry wychodzi i mamy przewód. Jak wspomniałem wcześniej, ja zrobię to na skróty, bo nie chce mi się wszystkich palników po kolei teraz odkręcać i martwić się, czy odkręcę wszystkie śruby, czy nie odkręcę, żeby ściągnąć tą płytę, żeby dorwać się do miejsca, gdzie jest wpięty ten iskrownik. Ja po prostu najzwyczajniej się tu go sobie przetnę i połączę go na końcówkę wsuwaną, tak jak jest to tu z drugiej strony. Wezmę sobie konektorek, zaprasuję i żeby go podpiąć z tej strony. Także tak jak mówiłem, zrobię to na skróty, ale zobaczymy, czy to będzie działało. O, taki sobie dopasuję konektorek, myślę, że będzie to jak najbardziej w porządku. Jeszcze do termokurczem zrobię, także biorę się do dzieła. A teraz włożę sobie już sam iskrownik na miejsce, zabezpieczę go blaszką, ale go wstępnie już podłączę. Chyba sobie pójdę po jakąś jeszcze dodatkową termokurczkę większą, żeby zabezpieczyć go przed przeskakiwaniem jakiejś iskry niepożądanej. Dobra, mam już większą termokurczkę. Tak sobie myślę, że dobrze, że nie obciąłem tej końcówki, bo jakby coś się zadarzyło, żeby musiał mimo wszystko do iskrownika wczepić, to będę miał końcówkę zachowaną. Także to ma też swoje drugie znaczenie. No ale cóż, tak to bywa.
Więc jak więc wspomniałem, teraz będę starał się sam iskrownik zamontować. Tylko muszę się upchać z tymi nadmiarem przewodów. Wkładam go w miejsce. I teraz się go postaram zabezpieczyć blaszką. Nie jest takie to proste. Sam iskrownik musi być do końca dopchany, blaszka praktycznie od spodu wepchnięta. Dobra, siedzi. A teraz tylko tak na szybko teścik, ale to mogę samo to położyć. Dobra, ładnie szczelak, widzicie? Super, działa. Dobra. To nic, teraz biorę się w odwrotnej kolejności za skręcanie. Oczywiście teraz już pójdzie nowa uszczelka palnika średniego. Ja oczywiście w opisie filmu dorzucę Wam wszystkie uszczelki do palników tych trzech, czyli małego, dużego, średniego i dużego, bo mam do nich namiary, także do wszystkich akurat tych trzech rodzajów umieszczę linki, już będziecie mogli sobie śmiało w razie czego je odszukać. Tu został jeszcze na tym ustrojstwie od wypływu gazu, od płomienia stara uszczelka. Muszę się usunąć jeszcze. Bo ta nowa tutaj taka jest z wystającym takim profilkiem, także to trzeba tam wcisnąć też. No dobra, uszczelka na swoim miejscu. Teraz montuję płytę zabezpieczającą również z uszczelką. Czego Wam wcześniej nie powiedziałem, ale teraz to samo uczynię. Ja wcześniej przed tym demontażem te śruby sobie delikatnie, czego już teraz nie widać, ale delikatnie sobie smarem miedzianym posmaruję. Także raz, dwa lecę po ten smar miedziany i też te gwinciki delikatnie zabezpieczę, żeby no nie mieć tego problemu co poprzednim razem, że te gwinty tutaj musiałem rozwiercać. Także już lecę po smar miedziany. Oczywiście ja mam smar miedziany, dam smar miedziany, ale może być jeszcze równie dobrze smar ceramiczny. Chodzi o to, żeby miał wysoką temperaturę.
używalności. Jak nie macie tego, możecie na przykład spróbować dać sobie smar do zacisków hamulcowych. On też ma wyższą temperaturę pracy niż takie zwykłe. A potem w razie czego będzie się to przyjemnie odkręcało. A więc tak, iskrownik mamy już wymieniony. Teraz nic innego jak w odwrotnej kolejności uzbroić płytę ponownie, czyli zakładamy palnik, zakładamy sobie ruszt palnika średniego i małego, zakładamy ponownie ruszt palnika dużego i mamy zrobione. Voilà. Także taki oto prosty sposób można sobie poradzić z wymianą iskrownika. Teraz test. Zapala, działa. Także widzicie, że wymiana pojedynczego iskrownika nie musi być taka skomplikowana, można sobie poradzić bardziej obejść na skróty, jeśli nie chcemy ryzykować, że nam coś pójdzie nie tak. Także dziękuję za obejrzenie materiału. Ja, jak i dostawca części firma North i zapraszam na kolejne realizacje. Jeśli Wam się podobało, to subskrybujcie kanał, łapka w górę.